Witajcie kochani, przychodzę dzisiaj do Was z recenzją Collen Hoover Maybe Now. I tak, książeczka zawiera dwa opowiadania. Maybe Not, krótkie na sto stron, i Maybe Now, już dalsza część, około trzysta stron. I tak, w książeczce Maybe Not mamy bohatera Warrena i Bridget i jest tam pokazane, jak właśnie Warren poznaje Bridget. No i dlaczego w tej wcześniejszej książce Maybe Someday cały czas oglądał te y, filmy dla dorosłych. No więc tak, słuchajcie, Warren budzi się, no i natychmiast zdaje sobie sprawę, że padł ofiarą dowcipu Ridge'a. Słuchajcie, i kierując się po tym wszystkim do łazienki, napotyka y, nową współlokatorkę. Słuchajcie, kochani, od samego początku pałają do siebie totalną nienawiścią, chociaż tak naprawdę z tego, co widzę, to e, bardziej pokazują tym zauroczenie do siebie. No i po bliższym poznaniu się okazuje się, że nie bez przypadku ta cała Bridget z nimi zamieszkała. Coś tam kryje z przeszłości i nie wie, co będzie dalej. No i po prostu oni musieli się razem spotkać. Warren, Bridget i ktoś.
Zośka!
No i gdy do tych wszystkich przyjaciół wprowadza się właśnie Sydney, to tylko utwierdza ich w przekonaniu, że Warren i Bridget są po prostu sobie pisani. No. Tak, drugim opowiadaniem Maybe Now jest y, historia całej tej czwórki przyjaciół, no, z którymi przyjdzie się zmierzyć z totalnymi przeciwnościami losu. Naprawdę.
Chcę wolny być jak wiatr i robić to, co chcę.
Sydney pogodziła się już z faktem, że była dziewczyna Ridge'a będzie wciąż obecna w ich życiu, no niestety z powodu właśnie jej choroby. No ale Maggie po rozstaniu z Ridge'em zamierza żyć pełnią życia i spełnić wszystkie swoje punkty z tajemniczej listy. No i niespodziewanie jednak zda sobie sprawę, że to nie będzie takie proste, a ktoś tam stanie na jej drodze, ktoś ciekawy.
Hej!
Biegasz dla zdrowia, czy szykujesz się do zawodów?
I dla zdrowia, i szykuję się do zawodów.
I słuchajcie, na tej tajemniczej liście, no niestety nie było powodu, dla którego miałaby się zakochać. No i teraz nie wie, co ma zrobić. Dzięki Bogu ma zawsze kogoś, kto może jej pomóc. Maggie w tym momencie okazuje się taką osobą, no i sprowadza ją na ziemię i zaczyna jej tłumaczyć, co jest w życiu najważniejsze.
To prosta, nie poddawaj się nigdy, nawet gdy los tobie przeciwny. I musisz być silny, nie po to, aby krzywdzić, lecz ochraniać innych. Nie poddawaj się nigdy, nawet gdy los tobie przeciwny. I musisz być silny. Oh, yeah, yeah.
Kochani, dla miłości nie ma określonego czasu, ani w książce, ani w naszym życiu. No i skoro nie można go sobie zaplanować, nie można zaplanować sobie przyszłości, to może warto skorzystać właśnie z tego, co jest tu i teraz. Kochani, to jest przejmująca opowieść o miłości i trudnych pytaniach, na które no, nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Czasami warto jest naprawdę łapać chwilę, gdyż może, może ona się w ogóle nie powtórzyć. No a jeśli serce właśnie bije jak szalone, a motylki nie pozwalają o sobie zapomnieć, to może właśnie jest ta chwila, kochani. Tu i teraz. Misiaczki moje drogie, naprawdę polecam Wam tą powieść. I kochani, na koniec coś małego i zabawnego.
Proszę powiedzieć, czy pan lubi czytać książki?
Znaczy ja wiem, nie, nie bardzo, ale tam się dało. Zależy, to w zależności od tego jest.
A jeżeli już pan czyta, to najczęściej jakie to książki są?
Przeważnie jakichś tych lepszych lektorów, lepszych takich znanych autorów.
Mhm.
Pisarzy, znaczy, znaczy pisarzy, no.
A ile książek w roku jest pan w stanie przeczytać?
No w zależności, ja wiem, nie, zależny, czy będę kupował, czy bym pożyczał, nie.
No więc właśnie, najczęściej pan kupuje, czy pan pożycza?
No średnio. Tak, a, a kupować to rzadko. Wypożyczać najwięcej. najwięcej.
A dlaczego pan niechętnie kupuje książki?
Ja wiem. Nie, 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 bo nie powiem panu czego. Nie powiem.